Ej, macie na jakiegoś browara.
Masz na słuchawce to samo co dawniej, masz na głośniku to, czego tak chcesz.
Na jednym z ostródzkich osiedli mieszkał Paweł, przyszły absolwent gimnazjum. Nie myślał o swojej przyszłości.
Siema, no siema.
Większość wolnego czasu spędzał w gronie kolegów.
Co tam robimy dzisiaj? Coś meczyk, piweczko? Coś plener?
Ty, co to za frajer?
Dawaj, idziemy. Ty młody!
Wyskakuj z hajsu!
Dawaj kiermanę! Patrzę, jak ucieka!
Wydawało się, że nic nie jest w stanie tego zmienić. Ale pewnego dnia
Musisz dokonać wyboru. Nie igraj z przeznaczeniem.
wszystko się zmieniło.
Ej, ziomeczki, słyszeliście? Piasto poszedł na jakieś dni otwarte do ekonomika.
Matko kochana, co my z nim zrobimy teraz? Masakra, masakra!
Dzień dobry, jest Paweł?
Jest, ale w tej chwili nie wyjdzie na podwórko. Ogląda ofertę szkół w internecie.
Dobrze, dziękuję.
Ty, co ty tam masz?
O, właśnie, muszę już iść. Żartujesz sobie?
Co to ma być?
Co? Do szkoły idę.
Co? Gdzie?
No cześć.
Jest.
Paweł!
Matko kochana! Paweł! Piasto, wracaj do
Piasto!
Wracaj!
Wracaj!
Nie możesz tego zrobić!
Piasto!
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 Wracaj!
Wracaj!
Nie możesz tego zrobić!
Piasto!
Miłość.
Cześć, mam na imię Ewa. Jestem uczennicą klasy hotelarskiej. Czy mogę Ci w czymś pomóc?
Domowa atmosfera.
Przyjaźń. Pieniądze.
Witam, prezesie.
Gratuluję, masz rekordowe wyniki sprzedaży. Dzięki tobie zwiększyliśmy dochody naszego przedsiębiorstwa.
Dziękuję, ale będzie jeszcze lepiej.
Podróże.
To gdzie tym razem wybierzemy się, panie Pawle?
<laughs> Może tutaj?
Pasja.
To weź, Paweł, substancję stałą i wrzuć do roztworu z kofeiną. Tylko nie róbcie tego sami w domu.
Tak jest, pani profesor.
Krew.
Oddasz fartucha.
Nigdy.
Pomocy!
Jeszcze się spotkamy.
Pot.
Chce pan spróbować 90 kg na ławie? Dajesz! Dajesz z nóg! Gratuluję, jest potencjał. We wrześniu zapraszam na zajęcia.
Łzy.
Co by tu jeszcze zrobić, ej? Paki wiking. A teraz różowe zrobimy. Spróbuj niebieski.
Perspektywy.
Za chwilę będzie nowy pracownik, którego będziemy mogli wdrożyć na recepcji. Dzień dobry, panie Pawle. Zapraszamy, witam na pokładzie, zapraszam. Proszę bardzo.
Jak idzie?
No, do przodu.
Pamięci zamontowane, tak jak się uczyliśmy.
Tak jest.
Procesor. Nic nie zawinąłeś? Kieszenie masz puste?
Puste, puste. Jeszcze nic nie ukradłem.
To co, w nagrodę? Sprzątanie podłogi i do domciu.
Pewnie.
Super poszło.
Dziękuję.
Bardzo zdolny uczeń.
Oto pokaż mi, co tam dzisiaj zrobiłeś, jak twoja praca wygląda.
No te faktury wszystkie już właśnie kończę.
No widzę, że sobie świetnie radzisz. Potencjał mamy fajny. Także w przyszłości możesz liczyć i na podwyżkę, i na awans, i na pewno na stałe zatrudnienie w tej firmie.
A, miło słyszeć.
Wybór.
Gdzie jest Paweł?
Nie ma, poszedł złożyć podanie o przyjęcie do ekonomika.
O Boże! Przecież on będzie skazany na sukces!
Dzień dobry. Witam, w jakiej sprawie?
Chciałbym zostać waszym uczniem.
Miło słyszeć, proszę złożyć dokumenty w sekretariacie.
Szkoła, która odmieni twoje życie. Zespół Szkół Zawodowych im. Sandora Petöfi w Ostródzie.